Ocena siły związku pomiędzy dwoma zmiennymi o charakterze jakościowym. W przypadku cech o charakterze jakościowych, takich jak na przykład płeć, kobieta, mężczyzna, czy na przykład stan zdrowia, dobry, zły, za pomocą siłę współzależności będziemy liczyć za pomocą współczynnika fi Pearsona, który będzie obliczany dla tablic dwudzielnych, czyli dla takich zmiennych dychotomicznych, gdzie każda z dwóch cech ma dwa warianty. Na przykład płeć kobieta, mężczyzna, ocena stanu zdrowia, dobry, zły. Sposób obliczania współczynnika korelacji dla takiej tablicy dwudzielnej będzie obliczany za pomocą takiego wzoru, gdzie A, B, C i D to będą wartości odpowiadające sobie tutaj odpowiednio w tablicy dwudzielnej. Jego wartość tego współczynnika zmienia się od 0 do 1, gdzie jedynka oznacza silną zależność, a 0 brak zależności. Spróbujmy ten współczynnik policzyć w odpowiednim zadaniu. Tabela przedstawia wyniki badania mieszkańców dzielnicy Poznania dotyczące stanu ich zdrowia, ocena stanu zdrowia, zmienna dychotomiczna, dobry, zły oraz aktywności zawodowej, pracujący, bierny. Tutaj mamy te nasze wyniki A, B, C, D, czyli wartość czysta to jest A, wartość 20 to jest B, wartość 20 ta to jest też, to jest C, a ta wartość to jest D. Spróbujmy taki współczynnik fi policzyć. Równa się, otwieramy nawias, zaczynamy od licznika A razy D, A razy D minus B razy C. Podzielone i dzielimy to wszystko przez pierwiastek i pod pierwiastkiem A dodać B to będzie to, razy A dodać C to będzie to, razy B dodać D to będzie to i razy C dodać D to będzie to. Enter 0,68, czyli korelacja taka umiarkowanie silna. Istnieje umiarkowanie silna współzależność, inaczej korelacja, pomiędzy oceną stanu zdrowia a aktywnością zawodową dla badanych mieszkańców dzielnicy Poznania.